Dzisiaj zagrałem w Minecrafta. Mam mało czasu, no oho! Uff, można chyba zagrać, ale jak widzicie, mam mało pamięci, a to tylko dlatego najgorszy telefon na świecie, który nawet nie umie pobrać najnowszego Androida, więc na pewno ten film będzie najkrótszy. Będą tu jakieś fajne... To jest jakiś po prostu film, w którym robię różne lifehacki. Jak widzicie, jeszcze buduję teren. To wszystko zapisało. No sorry, ale już będę mnie nagrywało z mikrofonu. Po prostu zapomniałem go wziąć. No i tak. Pokażę wam, jak to zrobić, jak taki fajny grill zrobić. Zacznijmy na przykład. Dobra, to jest łatwe do zrobienia. Tak, jak zrobić na przykład takie coś. No to już wam pokazuję. Nie jest to aż tak trudne. Jaki surowiec, znaczy tam złoto, czy szmaragd, czy coś, to po prostu musimy. Dobra. Musimy latarnię. Po prostu jakby robili zwykłą, no, pokażę wam coś. Po prostu robicie latarnię. Nie no, zwykła latarnia, super. Po prostu zwykła latarnia. Nie no, super. Ale wam pokażę, jak ulepszyć tą latarnię. Bierzemy szkło. Bierzemy nasz ulubiony kolor. Stawiamy ten ulubiony kolor tu. Tu. Kasujemy, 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 kasujemy i pyk. Mamy zrobione. Pokażę może teraz wam, jak zrobić grill, ale o wiele lepiej. Bierzemy jakiś piec. Może to być nawet black piec. Czy jest to jakiś piec? Poczekajcie. A. Bierzemy na przykład taki piec, żeby było ładniej. Bierzemy ogień. Musimy się lekko wkopać. Tak. Tak robimy. Tutaj dajmy.
Tak. Robimy to tak. Dla klimatu. Mogę wziąć pełne takie deski, ale no. Wam powiem, że to tam. To by trochę na dłużej zajęło, bo zanim wyszukam i zanim postawię, to już lepiej się trochę poświęcić. Dajmy to tu. Oj. Nie. To ja już wam pokazuję. No i byle jaki blok. O Boże, osa. Idź. I dobrze prykasz. Robimy to tak. Tak. O Boże. Tak. Oj. Coś nie pykło. Tak to robimy. Musimy wziąć inny piec. I będzie taki. Robimy tutaj te bloki. O Jezu. Wy to widzicie jakby co w czwartek, a to nagrywam jeszcze w środę. Ważny dzień Wszystkich Świętych. Jeszcze dzisiaj się pojawi live. Bo to wy widzicie w czwartek. A ja to nagrywam. Ech, kurde, widzicie? Dzisiaj trochę wyżej ogień. No czekajcie, to robimy tak. Mamy jeszcze ten. Tak mało. O, tak robimy. Tu wełna. I tu wełna. Wiem, że trochę jasno, ale tak to jest ciemniej. No i proszę. Mamy zrobione. Pokażę Wam teraz, jak zrobić o taką piękną strefę relaksu. Musimy to się robić tak samo. Bierzemy tutaj zwykłe drewno. Co jeszcze mogę wziąć? Po prostu robimy to trochę inaczej, żeby było trochę lepiej. Weźmy... No, czerwone łóżko to jest stare, to weźmy niebieskie. No i to.
No i robimy to w innym miejscu. Widzicie, jest już noc. Ale tak to nawet teraz jest noc, więc naprawdę Minecraft, dobra. Płytki. Musimy tu zrobić płytki. No i dobrze. Nie, dobra, zamiast tego. Wiecie, tu musi być wełna. Tutaj tak. Nie, robimy to naprzeciwko. Bo o wiele ciekawsze musi być to łóżko. O tak. No, przyznajcie, że to trochę wygląda jak zwykłe morze. Tutaj tak. Biblioteczki. Nawet nie. No i jeszcze drabina. Wiem, że to trochę niskie, ale nie. Już będzie komuś łatwiej. I na przykład patrzcie. I możemy wskakiwać i iść na przykład spać jak w realnym życiu. I słuchajcie. Jeszcze wam pokażę, jak to fajnie dokończyć. Tutaj robimy tak. Nie. Sorka, ale blok wyżej. I tutaj musimy to niestety, ale usunąć śmierć. Jeszcze tu starczy naprawdę zrobić.
I już mamy gotowe. I to na razie wszystko. Jutro, mówię wam, będzie nowy film. Ten jest bez montażu, czyli a jeszcze się dzisiaj pojawi film. No, nie o live się pojawi, jednak zadecydowałem live z Minecrafta. Będzie fuj, będą różne gry. No.